Co dokładnie dostaniesz ode mnie po konsultacji ze mną? Opowiem Ci dokładnie, co dostaniesz, bo to nie jest tylko lista produktów. Dostajesz ode mnie indywidualny plan pielęgnacji rozpisany krok po kroku, co stosować, w jaki sposób, jak często, ile razy w tygodniu oraz jak długo, bez zgadywania, dokładnie rozpisane. Dostaniesz ode mnie rozpisaną rutynę poranną, wieczorną oraz tygodniową. Jest to system, który daje efekty. Dostajesz ode mnie listę produktów dopasowanych do Ciebie, takich jak szampon, odżywka, maska, wcierka, peeling, konkretne i bez przypadkowych produktów. I nie dostajesz ode mnie listy 20 produktów, tylko listę kilku produktów, które naprawdę działają na Twój problem. A po konsultacji możesz dopytać, wysłać zdjęcia, pokazać efekty. Jeżeli będzie taka potrzeba, to mogę coś skorygować, nie zostawiam Cię. Dostajesz ode mnie opiekę, system oraz wsparcie dla swoich włosów. Jeżeli chcesz taki indywidualny plan dla swojej skóry głowy i włosów, to zapraszam Ciebie do mnie na konsultację. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość.